No cóż to za jakieś takie dziwne tutaj znaczki, rysunki się pojawiają. No właśnie temat też związany troszeczkę ze zjawiskami nadprzyrodzonymi. Dlatego jedyny w swoim rodzaju, dlatego nie zapomnijcie zalajkować tego filmu i zasubskrybować tego kanału, bo w tej właśnie, w tym podcaście Zjawiska Nadprzyrodzone na moim kanale bardzo dużo ciekawych rzeczy jesteście w stanie na ten temat znaleźć. Ale przejdźmy sobie do tematu, do tematu właśnie tych maszyn, które tutaj widzimy. W ogóle od niepamiętnych czasów ludzie marzyli o tym, aby stworzyć sobie jakichś, nazwijmy to, pomocników podobnych zewnętrznie do nich samych, którzy posiadaliby umysł i zdolności wykonywania pewnych prac, po prostu, aby wyręczać tak naprawdę gospodarz, gospodarzy w, jakiś, w jakimś codziennym trudzie. No i takie właśnie mechaniczne osoby występują w wielu starych mitach, w wielu starych w ogóle legendach. No ale przecież wszystkie te mity i legendy mo- nie mogły gdzieś tam narodzić się w próżni. Być może w ogóle w dalekiej starożytności istniały jakieś rozwinięte cywilizacje, które dysponowały zaawansowanymi technologiami, zdolne do zbudowania jakichś takich mechanizmów służących z elektronicznym jakimś takim sterowaniem. Być może coś takiego w ogóle było. W ogóle echa pamięci o nich zachowały się tak naprawdę w wielu, można by powiedzieć, eposach wielu narodów. Ta postać, która tutaj jest na górze sama, to jest tak jakby szef robotów, Chi Yu. W starych w ogóle chińskich kronikach wspomina się o niezwykłym cesarzu, który się nazywał Huang Di. Huang Di panował w latach dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt siedem przed naszą erą. Według przekazu pewnego dnia w Dolinie Żółtej Rzeki upadła jakaś jasna gwiazda. Jej upadkowi towarzyszyła ogromna błyskawica i bardzo, bardzo potężny grzmot. Następnie ta gwiazda przemieniła się w jakieś takie białe jajo, z którego wyszli ludzie podobni do bogów. Tak przynajmniej piszą kroniki chińskie. Jeden z nich został w ogóle potem władcą Chin o imieniu właśnie Huang Di. Ci przybysze przywieźli ze sobą aparaty latające, samojezdne wózki i inne jakieś takie dziwne przedmioty. Pośród nich były dosyć osobliwe urządzenia, posiadające cztery oczy, sześć rąk, jakieś takie miedziane głowy z żelaznymi czołami. Natomiast zamiast zębów mieli takie trójzęby. Tak naprawdę bardzo jest to podobne do robotów wyposażonych w różne takie manipulatory, anteny, urządzenia obserwacyjne. No i jednego z tych stworów nazwano Chi Yu, tego co tutaj widzicie właśnie na górze. Był on przedstawiany na starochińskich freskach na starożytnych talizmanach. Wygląd miał naprawdę, naprawdę bardzo dziwny. Na głowie ni to rogi, ni to anteny, sześć rąk, a w każdej z tych rąk miał jakąś tam broń, miecze, topory, samopały, czy nawet coś, co przypominało, można by powiedzieć, i karabin, tak jak tu widzicie, w jednej ręce trzyma. Um, kierował on taką grupą złożoną z sześćdziesięciu żelaznych ludzi. Ja wiem, że to brzmi trochę dziwnie, ale ja cytuję to, co kroniki starochińskie tak naprawdę mówią, a będę ciekaw waszych komentarzy na ten temat, co wy na ten temat myślicie. Oczywiście wszyscy ci żelazni, żelazne osoby, żelazni ludzie mogli latać bez skrzydeł i innych urządzeń, no i te kreatury nie były jednak nieśmiertelne. Pewnego, pewnego dnia w ogóle zmarł również i Chi Yu. Jak do tego doszło? No, historia na ten temat milczy. Wiadomo tylko, że synowie nieba, towarzysze cesarza Huangdi, oddzielili głowę szefa robotów od ciała i pochowali w takiej głębokiej mogile. Surowo w ogóle zabronili miejscowym mieszkańcom zbliżać się do niej na odległość mniejszą niż sześć li, czyli trzech kilometrów. Miejsce pochówku zostało w ogóle otoczone takim wysokim murem. Świadkowie, którzy odważyli się wejrzeć za ten mur, opowiadali, że czasem z grobu unosiła się jakaś gęsta, czerwono-biała mgła. Tego rodzaju środki w ogóle ostrożności wskazują na możliwość, że ta metalowa głowa Chi Yu była swego rodzaju blokiem zasilania z jakimiś elementami radioaktywnymi. No i po upływie okresu eksploatacji należało po prostu go utylizować, umieszczając w jakimś takim, można by powiedzieć, mogilniku radioaktywnym. Mogilniku takich radioaktywnych odpadów w ogóle, no co też tak naprawdę, co też tak naprawdę uczyniono. Czas oczywiście zatarł te ślady dawnej cywilizacji. Nowi ludzie, którzy osiedlili się nad brzegami e, Żółtej Rzeki, nie pamiętali już w ogóle o tym cesarzu Huangdi e, i o jego wiernym słudze Chi Yu. I na miejscu mogilnika w rejonie Jinzhou e, zaczęto też kopać studnię. No i tam natknięto, natknięto się właśnie przy wykopie tej studni na taką metalową czaszkę, na taką metalową czaszkę. E, Pamiętajmy w ogóle jeszcze o tym, że oni zaczęli kopać na tych polach ryżowych i studnię kopano na polu ryżowym i natknięto się na tą metalową czaszkę z czterema takimi oczodołami. No i to wydarzenie zostało opisane w takich starochińskich kronikach z szóstego wieku. Uczeni mężowie, którzy dowiedzieli się o tych tajemniczym znalezisku, doszli do wniosku, Że chłopi odkryli w ogóle szczątki tego legendarnego Chiyu. Nie wiadomo w ogóle, czy czaszka była nadal radioaktywna, czy pozostali przy życiu ludzie, którzy trzymali ją w rękach. No i wreszcie, gdzie i co stało się z tym znaleziskiem. Niewykluczone jest, że w tym samym mogilniku spoczywały również radioaktywne pozostałości innych tych robotów z tego oddziału Chiyu. Kiedy w dwa tysiące szóstym roku grupa z Jelska, Jelsk jest na Białorusi, więc tam była grupa z Białorusi, próbowała zbadać tą okolicę, tropiciele natknęli się na naprawdę niemałe trudności, bo ziemia w całej okolicy była zaorana, rósł na niej ryż i inne jakieś tam uprawy rolnicze, a gospodarze pól nie mieli tak naprawdę zamiaru im pozwolić na przeprowadzanie jakichkolwiek wykopków. Ostatecznie Białorusinom udało się uzyskać zgodę na przejście przez pola z wykrywaczami metali. Czekało ich naprawdę niemałe rozczarowanie, bo żelazo w tej ziemi praktycznie nie występowało. Przewodnik oczywiście wyjaśnił, że metalowe przedmioty być może tutaj i kiedyś tam były, ale wszystkie znaleziska przetopiono w okresie takiej zwanej rewolucji kulturalnej. Wówczas w całych Chinach praktykowano budowę takich małych pieców do wytopu żelaza i narzucone odgórnie plany wykonywano praktycznie za wszelką cenę. No i do tych pieców wrzucano wszystko, co było metalowe, co udało się znaleźć. Zabierano ludziom nawet jakieś żelazne łóżka, tak to wtedy w Chinach było. Pozabierano więc wszystkie zardzewiałe żelastwo w całym okręgu. Niewykluczone w ogóle, że metalurgom, samoukom udało się dobrać również do tych resztek tych starożytnych robotów. Pozostaje pytanie, skąd na Ziemi pojawili się właśnie ci synowie nieba z Huangdi na czele. Ze starego manuskryptu wynika, że ich tutaj na dole też macie rysunek z tego manuskryptu, postarałem się go zamieścić. I z tego manuskryptu wynika, że ich przybyciu towarzyszyło takie świecenie wielkiej gwiazdy, błyskawicy wokół gwiazdy Cej. Tak naprawdę dzisiaj nie wiadomo, o którą gwiazdę chodzi, ale jest zapisane w tych kronikach, że chodziło o konstelację Wielkiego Czerpaka. Wielki Czerpak, czyli to jest konstelacja Wielkiej Niedźwiedzicy. Według w ogóle innej wersji ojczyzną przybyszów była gwiazda w jakiejś konstelacji lwa. Wszystkich oczywiście wprawiło w zadziwienie niezwykłe to zachowanie Huangdi, mimo iż panował przez cały wiek, nie zachował się jak przystało na cesarza, nie domagał się powszechnego kultu jego osoby, nie domagał się też surowego przestrzegania dworskiej etykiety, nie reorganizował w ogóle aparatu państwowego. No i zamiast tego wraz z dużą swoją tą drużyną Obserwował gwiezdne niebo przy pomocy dwóch, dwunastu takich wypolerowanych płyt i prowadził jakieś obliczenia matematyczne i w ogóle rysował jakieś mapy astronomiczne. Synowie nieba wiele zrobili dobrego dla Chińczyków, nauczyli ich budować łodzie, kopać studnie, budować umocnienia obronne, wykonywać instrumenty muzyczne, posługiwać się kalendarzem, w ogóle leczyć akupunkturą. W starych tekstach napisano też, że Huang Di posiadał wielki, wspaniały trójnóg. Tam jest taki cytat, setki duchów wypełniały jego wnętrze. I ten trójnóg był podobny do smoka, latał po niebie i tylko ogień wylatywał mu z paszczy. Wylatywał mu z paszczy w zasadzie i również wylatywał mu z ogona, z tego co udało mi się doczytać. I na tym smoku cesarz i jego towarzysze latali od czasu do czasu na swoją gwiazdę. Byli przy nim odziani w takie kostiumy, które chroniły ich od broni i od piorunów. Mówiono, że to był właśnie cesarski smok. Na tym fresku tutaj również widzicie ich i obok stoi taki cesarski smok. Ten cesarski smok, jak mówią kroniki, potrafił w jeden dzień przebić miliony wiorst, a człowiek, który do niego wsiadał, osiągał wiek dwóch tysięcy lat. Wynika z tego, że starożytni Chińczycy mieli w ogóle pojęcie o teorii względności, o metamorfozach, czasach, obiektach poruszających się z prędkością światła. Poza tym smok znał przeszłość i teraźniejszość, bo wewnątrz tego pojazdu były urządzenia gromadzące informacje. Mógł prawidłowo oceniać sytuację, stawać się lekkim, stawać się ciężkim, to znaczy też mógł operować tym polem grawitacyjnym. No w ogóle interesujący jest taki hieroglif, w którym zapisywano w setkich manuskryptach, tym hieroglifem zapisywano w setkach manuskryptów po chińsku latający aparat cesarza. Cztery kółka połączone na krzyż, no i z nich one były jeszcze przekreślone krzyżykiem. No tak naprawdę ktoś mógłby stwierdzić, że to się troszeczkę kojarzy z takimi dyszami rakiety kosmicznej widoczne z dołu po starcie. Jeszcze w ogóle jeden jest taki dokument, który opowiada o podróży inspekcyjnej, którą odbył po zachodniej części swojego państwa cesarz Muawang. Ten cesarz panował w latach siedemset, eh, przepraszam, dziewięćset siedemdziesiąt sześć dziewięćset dwadzieścia dwa przed naszą erą. No i w tej podróży bawił go robot wykonany przez mistrza Yan Si. Ten sztuczny twór posiadał kości, stawy, skórę i włosy, jak, podobnie prawie jak u człowieka. Potrafił śpiewać, tańczyć i opowiadać różne ciekawe historie. Tak więc, jak widać, Chińczycy już przed tysiącami lat dysponowali odpowiednimi technologiami pozwalającymi budować w pełni doskonałe roboty. Tę wiedzę, umiejętności otrzymali prawdopodobnie od przedstawicieli bardziej rozwiniętej cywilizacji, która być może pochodziła gdzieś z zaświatów. Natomiast nie wiem, co wy na ten temat myślicie. Ja po prostu tylko zacytowałem te starochińskie kroniki. Serdecznie będę wdzięczny, jak dacie sygnał w komentarzach, co na ten temat sądzicie, może wasze koncepcje. Za to w ogóle, że wytrwaliście tyle słuchając tego, tych starochińskich kronik. Dziękuję, a będę wdzięczny za lajki, jeśli wam się podobało. No i oczywiście komentarze, co na ten temat myślicie. Pozdrawiam serdecznie.